Odcinek jedenasty. Duchowe odpady. Co robimy z tym, czego nie chcemy widzieć? Nie ma niczego, co w naszym życiu wewnętrznym znika naprawdę. To, czego nie chcemy czuć, widzieć, rozpoznać czy uznać, nie rozpuszcza się w próżni. Odrzucone aspekty psychiki, emocje wciśnięte w kąt, impulsy nazwane złymi lub niewygodnymi, to wszystko nie znika, ale przemieszcza się, zmienia formę i szuka ujścia. I tak jak w świecie materialnym odpady muszą gdzieś zostać złożone, tak również w przestrzeni duchowej powstaje wysypisko. Zbiorowe pole pełne niewyrażonych treści, sklejonych z bólem, wstydem, poczuciem winy i niechcianym lękiem. Przestrzeń, którą wspólnie dzielimy, relacyjna, psychiczna, subtelna, nasiąka tym, czego nie chcemy przyjąć do siebie jako swoje. I nawet jeśli uważamy się za, w cudzysłowie, czystych, to brodzimy w ściekach zbiorowej nieświadomości. Ten duchowy śmietnik, o którym mówimy, nie jest metaforą. To pole realnych wpływów odczuwalne przez wrażliwych, odzwierciedlane w kulturze, architekturze, sztuce, języku, a nawet w strukturze ciała społecznego. Wyparte traumy pokoleń, nienazwane zbrodnie systemów, przemoc ukryta w wychowaniu, duchowy fałsz religii, tłumione namiętności, bezgłośne krzyki kobiet, niewysłuchane milczenie mężczyzn. To wszystko krąży między nami jak echo zaniechania, jak duchy zmarłych, których nikt nie pogrzebał. Te emocjonalne resztki domagają się uznania. Nie odejdą, dopóki nie zostaną nazwane, poczute, opłakane i przyjęte. Nie tylko jednostka wypiera. Społeczeństwa, narody, wspólnoty także posiadają mechanizmy tłumienia. Zbiorowe wyparcie, które tworzy przestrzenie tabu. Są rzeczy, o których się nie mówi. Są historie, które są spychane z pamięci narodowej. Są traumy, których nikt nie miał odwagi opowiedzieć. A te ukryte, nigdy nierozbrojone ładunki emocjonalne z czasem przyjmują formę kulturowej ciemności, podziemnych nurtów, które wpływają na decyzje polityczne, na relacje międzyludzkie, na stosunek do autorytetu, do obcych czy do przyszłości.
Jeśli nie przepracowaliśmy swojej historii, jeśli nasze dzieci dziedziczą milczenie zamiast mądrości, to nieświadomie tworzymy duchową atmosferę, w której każdy oddech jest podszyty lękiem, wstydem i nieufnością. Każdy człowiek, który wypiera własne emocje i nie bierze za nie odpowiedzialności, nieświadomie wrzuca je do wspólnego pola. To jakbyśmy zanieczyszczali wodę, z której wszyscy pijemy. I nawet jeśli nauczyliśmy się unikać konfrontacji z własnym cieniem, to on i tak powraca. Tylko w twarzach innych ludzi, w napiętych sytuacjach, w konfliktach, które rzekomo, w cudzysłowie, przyszły z zewnątrz. Im bardziej jednostka i społeczeństwo unikają integracji z własnym cieniem, tym bardziej ten cień domaga się uwagi przez przemoc, patologię, wypaczenia ideologiczne i degenerację kultury. W ten sposób powstaje duchowy dług, energetyczna cena, jaką płacimy za nieuczciwość wobec samych siebie. Kiedy zbyt wielu ludzi nie bierze odpowiedzialności za swoje emocje, powstaje duchowy smog. Taki smog duchowy sprawia, że trudno o jasność myślenia, trudno o otwarte serce i trudno o obecność. Ludzie stają się zamgleni, znieczuleni, otorbieni duchowo. Reagują z automatu, ciągle się czegoś boją, nie ufają sobie nawzajem. Powstają systemy przemocy, które wydają się naturalne. Powstają religie oparte na winie, edukacja oparta na lęku, medycyna oparta na kontroli. I nikt nie zadaje pytania, czy to wszystko nie pochodzi z naszej własnej nieprzepracowanej treści? To nie znaczy, że każdy człowiek ma uzdrowić cały świat, ale każdy ma obowiązek nie dokładać własnych śmieci do zbiorowego pola. Jeśli nie potrafię jeszcze uzdrowić swojego bólu, mogę przynajmniej go nie projektować. Jeśli nie umiem jeszcze mówić z serca, mogę przynajmniej nie manipulować. Jeśli nie jestem gotowy na prawdę, mogę przynajmniej nie udawać, że już ją mam. Taka uczciwość sama w sobie oczyszcza i wbrew pozorom to właśnie ta minimalna wewnętrzna odpowiedzialność ma moc przemiany duchowej atmosfery.
Pole, które dzielimy jako ludzkość, nie potrzebuje perfekcji, potrzebuje autentyczności. Nie chodzi o to, żeby być, w cudzysłowie, dobrym człowiekiem według jakiegoś moralnego szablonu, ale żeby być obecnym z tym, co w nas żywe, nawet jeśli to trudne, brzydkie czy bolesne. Kiedy uznajemy, że coś w nas jest ranne, kiedy mamy odwagę popatrzeć na to bez ucieczki, nie musimy już tego wypierać. A kiedy przestajemy wypierać, przestajemy zanieczyszczać wspólne pole. Przestrzeń się rozjaśnia, można znów oddychać. To może brzmieć górnolotnie, ale naprawdę działa. Jeden człowiek, który bierze odpowiedzialność za swój cień, rozjaśnia przestrzeń tysiącom. To jak otwarcie okna w zadymionym pokoju. Kiedy pojawia się świeże powietrze, wszyscy oddychają lżej, nawet jeśli nie wiedzą, skąd ono przyszło. Nasza praca nad sobą nie jest prywatna, jest duchową służbą. I nie dlatego, że ktoś ją widzi, ale dlatego, że realnie zmienia przestrzeń, w której żyjemy. Zbiorowa nieświadomość może być wysypiskiem albo ogrodem. To zależy od tego, czy będziemy wrzucać do niej śmieci, czy kompostować nasze doświadczenia. Każde uznanie własnego bólu, każdy akt szczerości, każda łza wypłakana bez przemocy, to jak oczyszczanie duchowej gleby. Możemy siać na nowo, ale najpierw trzeba przyznać, że przez dekady, przez pokolenia wrzucaliśmy tam to, czego nie chcieliśmy widzieć. I nie czekajmy, aż zrobi to ktoś inny.